Cześć, witajcie. Dziś wracamy do asfaltu. Pościgamy się trochę, przejdziemy kolejne poziomy, tym razem trochę trudniejszy. Mam nadzieję, że mi pójdzie jeszcze lepiej i jeszcze więcej zarobimy. Może pogramy nawet trochę na multiplayer. Mam Wi-Fi włączone? Tak, mam Wi-Fi włączone. Zresztą tutaj mogę sprawdzić. Wejdziemy na multiplayera i tam zobaczę, jak sobie poradzę. Nie wiem, czy to będzie jakieś wspaniałe, ale nie zaszkodzi spróbować trochę się pościgać. Multiplayer. Ok, zobaczmy, jak mi pójdzie z innymi graczami. Bo tak, tak wiadomo, tamte samochody są zaprogramowane i ja jeżdżę cały czas tak samo. O, coś nacisłem claim. Aha, że dostaję. O, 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 dziękuję, bardzo fajnie. Hmm. Dobra, zostańmy. Mhm. Aha, mam level piąty tutaj już. No tak, bo trochę grałem, prawda? Dwa na dwa. Aha, muszę sobie mieć bilety, żeby tam właśnie wejść. Co jakiś czas tutaj chyba bilet jakiś. Myślę, że wezmę samochód tego typu. Tak, ten samochód jest naprawdę fajny, ja go bardzo lubię. Nie narzekam na niego. Jeszcze coś tutaj może ulepszymy, zanim zaczniemy się ścigać. Myślę tak o nitro. Tak, tak, nitro byłoby dobre. Na level trzeci. No i to tyle. Yy, nie, nie, to nie to. Car Paint. Ten już sobie kupiłem, bardzo fajny jest. Tutaj zaraz mamy... Aha, bo ja skrzynki dostałem jakieś. Chyba. It's. Inventor. Ja nie chcę nic sprzedawać. Mhm. Aha, no czy co? Nie ma wystarczająco kart. Okej, nieważne. Tak by było zero. No dobra, zaczynajmy wyścig. Join room i teraz mi bilecik odbiera. Cztery. Aha. Tak, mam cztery darmowe takie full nitro na każdy start. Klasyczne, ja chcę klasyczne. Yy, to coś, to jest Rio chyba, tak, to jest Rio. Tutaj widzimy ten pomnik. Trochę to jest takie niezbyt idealne, tak samo jak w rzeczywistości. No ale już można się domyśleć po tym, co tutaj widzimy. I trasy ogólnie mi się podobają. Rio to jest ogólnie chyba nowa trasa, z tego co wiem. Póki co, zanim wejdziemy, ja zrobię krótkie cięcie, żeby nie tracić czasu na odcinku. No dobra, zaczynamy wyścig powoli, ale nie jestem tam, gdzie chciałem chyba. Nie, jestem jednak, jestem jednak, to się szybko zmienia.
I mamy już dwa okrążenia. Ja wybrałem tylko jedno. Ja zwykle wybieram jedno, bo to drugie, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, różnie mi wychodzi, ale myślę, że jakoś sobie poradzę. Musimy walczyć, musimy walczyć. Nie poddam się. Rio de Janeiro. Teraz czekamy na innych. O, ktoś opuścił grę. Zobaczymy, ile będzie graczy, bo czasem jest tak, że jest tylko trzech graczy i tak jak teraz, i nieważne, który będę, i tak dostaję nagrodę taką, taką za pierwsze cztery miejsca dostaje się jakąś nagrodę. Ja po prostu będąc trzeci, czyli ostatni, i tak dostanę tą nagrodę. Ja ogólnie Rio dobrze nie znam, ja w nią nie grałem za często i nie wiem do końca, gdzie jestem i nie wiem do końca, tak, kto to wymyślił, że tak po prostu się wezmę i tutaj rozwalę. Ale nieważne, jestem trzeci, bardzo fajnie, okej. Trzecie miejsce to jest bardzo fajne miejsce. Mhm, ale lecę. Wow, lol. Wow. Gdzie teraz, gdzie teraz? Dobra, tutaj. Gdzie oni są w ogóle? No nie, jak oni szybko muszą jechać, że już tak. Albo się po prostu nie rozwalają. Albo ja jeszcze jadę okrężną trasą. To jest bardzo możliwe. Szczególnie jak się tej trasy nie zna. Nie, ta prędkość jest za duża jak dla mnie. Chociaż nie. Im szybciej, tym lepiej. Okej, już widziałem ich przez chwilę na mapę. To ja ich do, to ja ich, na mapie, to ja ich, ich już doganiam powoli, żebym trafił na skocznię, żebym trafił. Trafiłem. Wow, lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe. Mm, mogę w postprodukcji dodać później. No, ale nie chce mi się kombinować. Okej, gdzie jesteśmy, gdzie jesteśmy? Tutaj. Są dwa okrążenia, to jest dopiero pierwsze. A ja się cały czas uczę, gdzie jechać. Dobrze, że chociaż jest tam minimapka. O, już mamy drugie okrążenie. Takiego suchara ostatnio w internecie znalazłem. Z twoją starą i taki dosyć fajny. Twoja stara zaczęła grać w Need for Speed maluchem, ale jak się zepsuł, poszła na piechotę. Suche takie. Takie suche, że aż się rozwaliłem. Masakra. No dobra, nieważne, który będę i tak jest bardzo fajnie. O, tam ktoś sobie uprawia windsurfing. Nigdy tego nie próbowałem, ale wygląda całkiem ciekawie, jak z tym parasolem. Tak... <laughs> Parasolem! Jak z tym spadochronem, tak, tak, tak lata. Hmm. Dobra, jedziemy. Tam ci się już pewnie ze mnie nabijałem, gdzie ten kretyn. Jaki ma to tam, znaczy ma to, ślima go. To normalnie jak maluch jakiś. Albo się po prostu za często rozwalam, bo nie znam tej trasy. Gdybym tą trasę znał, szło mi by dużo lepiej. Czemu ja robię barrier rollsy? Bake rollsy, właśnie miałem na to mówić bake rollsy. Czemu ja robiłem teraz bake rollsy, skoro to była taka bardziej płaska skocznia? Zresztą nieważne. O, fajerwerki! Uwielbiam fajerwerki! Jej, hip hip, hurra, to ja! Jadę na metę jako trzeci. Będę na podium. To jest najważniejsze.
A, źle skręciłem. I hop. Ja, trzeci. Byłbym czwarty, gdyby był jeszcze jeden, ale za czwarte miejsce też się dostaje. I mamy level szósty. Brawo. Skip tysiąc. Next. Save now. Dobra, nieważne. Ile mam? O, dostaję jakieś pięć tokensów. Ile mam tych tokensów? sto pięćdziesiąt osiem. No, jeśli jakoś tak strasznie fajnie nie zdobywa, bo też jest to tak samo jak te megaboxy w Jurassic Park. Nie wiem, czy ten odcinek już wrzuciłem, ale chyba nie. Dobra, zmienimy sobie samochód, może jakiś inny, może z innym samochodem sobie będę lepiej radził. Ten jest ogólnie bardzo szybki, to jest chyba jeden z moich najszybszych samochodów. Ale ja, mi się ten podoba na przykład. Nie, stąd nie biorę. Stąd tak myślę. Nie, ten jest strasznie powolny. B, A, W, S nic nie mam. Dobra, A. Spróbujemy ten. Kolor czerwony. Na początku był oryginalnie czerwony. Czy pomarań-, pomarańczowy był ten. I mi się bardzo, bardzo podobał. I dalej mi się bardzo, bardzo podoba. Join room. Aha, bo ja dostaję ticketsa, bilecik. Później jak wygrywam, na przykład jestem na podium, albo nie, jestem albo na czwartym miejscu, albo na pierwszym. Ja chciałbym... Tego nie wiem, co to jest w ogóle. Mountain Tide. Też jakaś nowa tra... No nie, kto zmienił na Secret Lab? Ba bardzo dobrze. Nawet już przeżyję te dwa okrążenia, zapoznam się mniej więcej z trasą. Tylko ile będzie zawodników? Widzę tutaj na maksa mniej więcej. Co mi się nie podoba. Dobra, robimy cięcie, jak to będzie. Okej, jestem tam, gdzie chciałem być. Wygląda całkiem ciekawie. Bardzo mi się podoba. Czekamy na innych zawodników póki co. Takie cave jak w Islandii. Nie mieliśmy jeszcze tego na odcinku, ale jak będziemy jechali przez cave'y, to wam to pokażę. Okej, jest ich bardzo, bardzo dużo. Więc raczej sobie nie poradzę. Sześciu. Mogło być ośmiu, czasem jest ośmiu. Dobra, ktoś się tam rozwalił. Nie, nie, no to będzie masakra, bo ja go nie mam lepsze samochody. Mogę wziąć ten sam, co przedtem. Czy ten przede mną jedzie tak? Wow, I believe I can fly. Nie umiem śpiewać. No, coś mi się nie chciało skręcić, nieważne. Dobra, może go rozwalimy. Musimy uważać, żeby on nie rozwalił nas. Albo ktoś od tyłu. Bo tam mnie ścigają. To nie jest tak, że oni będą mieli dla mnie litość. No nie przelecę. Nie, bo ja źle... Kto w ogóle tam by leciał, no? No, no. No, no i bake rollsy, tak, bake rollsy. No i szósty, no i bardzo fajnie. Ile dostanę? Pół punkta. Bardzo ładnie będzie. Przepiękny wyścig, ale chociaż sobie pozwiedzamy trochę. Jeszcze tutaj dużo latania w tych nowych trasach zauważyłem. Mhm.
Fajnie, dziura w drodze. Tam był jakiś fajny kościółek, chciałem widoki po, powidowywać, pooglądać, a nie, bo po, po co, do dziury go, tak jest, do dołu, zakopać i tyle. No, pogrzebać mnie. W ogóle ostatni jestem, niefajnie jest, nie, niefajna trasa, wyścig niefajny, nie lubię tej gry już. Znudziła mi się. Chociaż nie jest taka zła. Dobra, i już mamy okrążenie drugie. Zrobiłem krótkie cięcie, bo... Bo tak. Nie wiem czemu, ale zrobiłem. Robimy, je-, jedziemy teraz na drugie okrążenie. Jestem szósty, doganiam piątkę. Ale głupio by było, gdybym go tak teraz wziął i, i rozwalił. To jest. Ja sam się, on się gdzieś zbagował, zblokował. Wielu tak po prostu, jak zauważyłem na multiplayerze, że jak jest na ostatnim miejscu i już sobie nie radzą, to po prostu wychodzą z gry. Moim zdaniem to nie ma sensu, bo zawsze się trochę zarobi. No i może się jest ostatnim, ale ktoś kiedyś musi zawsze przegrać, prawda? Ktoś kiedyś musi zawsze przegrać, ale zdanie piękne. Dobra, nieważne. Cięcie. Mam szansę. Mam szansę. Mam szansę go stuknąć. Ty, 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 dziadu. Tu jest dziura, okej, musimy uważać. Czy on się tam ramnął? Tak jest. Dobrze, na nitrze go. No uciekł mi! Uciekł mi! Dziadek! Weźmy mi nitro, no i bardzo ładnie. A, rozwalił się gdzieś. Tak? Bo jak tak mruga, to chyba znaczy, że się rozwala. Hop. No wyprzedziłem go, no, no jak, bo się rozwalił jeszcze dodatkowo. No dobra. Tutaj już cięć nie robię. Chyba. Nie, nie robię. I po prostu jedziemy teraz pięknie na metę, bo to już jest końcówka. Tą trasę właśnie tutaj cięcie zrobiłem. Bardzo króciutkie, nie martwcie się. No i tutaj włączyłem gdzieś. Tak. Zresztą zobaczycie to na odcinku. I hop! I bardzo dobrze. First jestem. Pierwszy, tak. Od końca. Drugi od końca. No. No, nie narzekam. No ile zrobiłem? pięćset czterdzieści trzy. No, no jeszcze dostałem. Dobrze, myślę, że tak jak obiecałem, po dwie trasy już wychodzimy póki co. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcecie więcej z tej serii, dajcie łapkę w górę. No i... O, to coś się stało, coś tak się popsuło mi. I lajkujcie, ale fajny samochód. Super. Dobra, kończymy. Tak. Kończyłem?